Witam Państwa serdecznie. Zapraszam do zielonego raportu, czyli takich moich raportów w temacie roślinności, które znajdują się w moich akwariach. Ten raport jest, został nagrany w piątek przed serwisem, który robię przeważnie w sobotę albo w niedzielę. Do tego ostatni serwis był dwa tygodnie temu, bo w poprzednim tygodniu miałem dość intensywny wyjazd i nie mogłem zrobić serwisu w akwariach, ale już takie dwutygodniowe, nawet trzytygodniowe przerwy od serwisów się w moich akwariach zdarzają. Nie czynią niczego złego. Zbiorniki są już dość długo. Równowaga biologiczna w nich, o ile w trzydziestolitrowych zbiornikach można zachować równowagę biologiczną, jest zachowana. Dlatego tak częstych serwisów jak raz w tygodniu robić nie muszę. A przy okazji będzie okazja, przy okazji okazja, masło maślane, będzie okazja poka- pokazać moje zbiorniki w takim stanie przedserwisowym. Także serdecznie zapraszam do oglądania. Chciałbym też zwrócić Państwa uwagę na ikonkę, która się pojawiła pod moimi filmami. Postanowiłem uruchomić taki program partnerski YouTube'a Wesprzyj, w którym jeżeli ktoś ma ochotę, może zasponsorować niewielkimi kwotami mój kanał. Na pewno te pieniążki zostaną przeznaczone czy to na nagrody w jakichś konkursach. Dawno konkursów żadnych na kanale nie robiłem, przydałoby się. Czy też do zmiany sprzętu, ewentualnie do możliwości odpalenia jakiegoś nowego zbiornika. Mówiłem ostatnio o parapeciaku, także sobie zbieram, <clears throat> zbieram sobie fundusze na założenie takiego dodatkowego akwarium. Także jeśli ktoś by miał ochotę, to jest taka możliwość. Można ustawić jednorazową wpłatę, można ustawić abonament comiesięczny, nie są to jakieś duże kwoty. Po kliknięciu w ikonkę Wesprzyj wszystkiego się dowiecie. Dziękuję także subskrybującym mój kanał, dziękuję także osobom, które ten kanał już wspierają.
Zachęcam do subskrybowania kanału nowych widzów, do lajkowania filmów. Pomaga to kanałowi <clears throat> odnaleźć się w algorytma-, algorytmach YouTube'a, tak żeby filmy trafiały do jak najszerszej publiczności. Zapraszam także do oglądania moich archiwalnych filmów. Jest tego mnóstwo już w tej chwili. Młodych, nowych akwarystów zapraszam do playlisty poradniki, w których znajdują się różnego rodzaju porady, jak prowadzić swoje pierwsze proste akwarium w tak zwanej taniej akwarystyce, którą ja stosuję. No a teraz wracamy do zielonego raportu. Na początek, jak to zwykle robię, szczególnie dla nowych widzów, którzy się na takim filmie dopiero co na moim kanale pojawią, krótka informacja o tym, co Państwo w tej chwili widzicie na swoich monitorach. Są to zestawy Aquaela Shrimp Set trzydziestolitrowe. Hmm. Oba zapatrzone w filtrację P A T Mini z wymienioną gąbką na taką gęstszą. Dwie lampki, do każdego akwarium po jednej lampce, sześciowatowe. To jest Aquael L E D Smart Plant dwa. W, le-, na, w lewym akwarium jest wersja Plant, a wersja Sunny jest w prawym akwarium. Tam jest różnica w kalwinach tych lampek. Do serwisów, do podmian używam wody nie z kranu. W Dąbrowie Górniczej woda kranowa jest w okropnym stanie. Nie nadaje się do akwariów, już się o tym kilka razy przekonałem, dlatego jej unikam, a z racji tego, że akwaria nie są zbyt duże, to używam pięciolitrowych baniaczków wody Oaza z Biedronki. Jest to taka chyba najbardziej <clears throat> neutralna i najlepiej sprawdzona przeze mnie woda, którą dokonuję podmian w akwariach raz w tygodniu, pięć litrów podmieniam w jednym i w drugim akwarium. Lewe akwarium postawione jest na żwirku bazaltowym różnej gradacji. Prawe akwarium postawione jest na żwirku rzecznym z odrobiną bazaltu, tam w miejscach na tej tak zwanej tropikalnej wyspie, gdzie rosną rośliny, a całą resztę akwarium pokrywa piasek, taki najdrobniejszy, jaki udało mi się uzyskać w sklepach akwarystycznych. Piasek przede wszystkim był w tym akwarium dla kirysków pigmejków i one z niego korzystają najczęściej w nocy, <clears throat> bo naj, naj, tylko w nocy w zasadzie można te ryby obserwować w tej chwili. Tak to sobie siedzą w gąszczu.
No to co, przejdziemy po kolei do roślin, które się w tych akwariach znajdują. Zaczniemy od lewego akwarium. Na pierwszym planie Lobelia cardinalis mini. Roślina jakiś rok czy dwa lata temu nie była w zbyt ciekawym stanie. Skarłowaciała, zmarniała, ale udało mi się podczas restartu akwarium uratować jedną taką dobrze zbudowaną lobelię i od tej pory lobelia rośnie. Rozszczepiam ją. Kolejne sadzonki zostały w tym akwarium posadzone, a także rozdane zostały innym akwarystom, którzy się o to do mnie zwrócili. Następna w kolejności Rotala Green. Rotala w tym akwarium od początku. Trudno tą roślinę zepsuć, tak na dobrą sprawę. Wystarczy przyciąć, żeby się rozmnożyła. Co jakiś czas wymienić sadzonki na nowe, delikatnie usuwając podczas serwisu, tak żeby zbytnio nie wzburzyć dna. A to się tam robi powiedzmy raz na pół roku, bo po jakimś czasie po prostu już przycinanie niewiele, <clears throat> niewiele da i roślina się już nie chce rozwijać tak, jak się rozwija na początku. Dlatego takie odświeżanie sadzonek się jej przydaje. Następną rośliną w akwarium jest Ludwigia, jakaś wersja czerwona, red prawdopodobnie. Także długo w akwarium. Także ją rozmnażam przez rozcięcie. Roślina pojawiła się już w wielu akwariach. U mnie, w różnych innych, oddaję do zoologicznego. Rośnie bardzo w porządku. Zawsze ma dość intensywną czerwoną barwę. W lewym akwarium, gdzie lampa ma kalwinów dziesięć tysięcy bodajże, czy osiem tysięcy, już teraz nie, osiem tysięcy. Jest bardziej czerwona, szczególnie im bliżej powierzchni wody roślina dochodzi, ten kolor jest bardziej jaskrawy. Natomiast, natomiast w prawym akwarium, przy tych innych kelwinach, kolor rośliny jest bardziej brązowy niż czerwony. Spróbujemy poprawić ekspozycję.
Tak wygląda i tak prezentuje się Ludwigia. Kolejną rośliną w akwarium jest zwartka. Jaka w-, jaki rodzaj zwartki? Nie wiem. Kupiłem jako zwartkę i w ten sposób u mnie funkcjonuje. Kolory liści z zielonych czasami zmieniają się na takie bardziej intensywne brązowe. Tutaj to troszkę widać. Ta zwartka jest po dość intensywnym przycięciu podczas res-, res-, resetu, który robiłem w tym akwarium jakiś tam czas temu, do tyłu. Trochę czasu jej zajęło, żeby wróciła do swojej, do swojej wielkości i do swojej, jakby to powiedzieć, do swojego najlepszego, najlepszego czasu. Udało się i zwartka znowu rośnie w nadmiarze. Trzeba usuwać liście co jakiś czas tam gdzieś w okolicach jej korzeni, odciąć nowe sadzonki, bo roślina ta jest bardzo ekspansywna. Z tyłu za nią Pogostemon quadrifolius, czy tam Pogostemon octopus. No taki chwaścik. Rośnie cały czas. Co jakiś czas trzeba go wyciąć. Podobnie jak w przypadku rotali, usunąć stare, już kilkakrotnie przycięte sadzonki i wymienić na nowe. W tym akwarium jest jeszcze anubias. Zobaczymy, czy się uda to pokazać. Tego mojego anubiasa jest schowany. Jest schowany pod y, mikrozorium oskrzydlonym i pod pistią. Anubias jak anubias. One nigdy u mnie dobrze nie rosły. Tu jak się przyjrzeć, spróbuję rozjaśnić troszkę ekran. Tu jak się przyjrzeć, na listkach pojawia się glon. Nawet chyba krasnorostek się tutaj pojawił. No i takie listki trzeba co jakiś czas usuwać, a zostają te ładne, nowe, zielone. I tak się z tym anubiasem bawię. <clears throat> No już tych sadzonek kilka z niego odciąłem. Trafił też do prawego akwarium, trafił do różnych innych akwariów. Na korzeniu mikrozorium oskrzydlone. W nie najgorszym stanie, ale widywałem lepsze.
Tu wprawne oko, też nawet nie trzeba się specjalnie starać. Wypatrzy, no nie bojownika, który lubi się tutaj prezentować, ale wypatrzy glon, którego dawno nie było w akwarium. Jest to nitka, ale jest to nitka troszkę inna niż ta, która mi w akwarium bardzo przeszkadzała. No tak dobrze koło roku czasu nie miałem nitki w akwarium wcale. Co jakiś czas zaczęły się pojawiać nitki, ale w takiej jakby innej strukturze niż te Ricoclosonium czy Spirogyry, które się w tym akwarium pojawiały wcześniej. Jest ta nitka taka trochę bardziej sztywna, trochę łatwiej ją usunąć. Nie rozchodzi się tak po całości akwarium jak tamta poprzednia, trzyma się raczej korzenia. Podczas serwisu po prostu te waciki zdejmuję. A tak jak mówiłem, akwarium jest dwa tygodnie bez serwisu, także jest co posprzątać. Na powierzchni, na powierzchni tu musimy troszeczkę korektą ekspozycji zejść. Na powierzchni jest pistia, rzęsa wodna i czasami się zdarza jakiś rodzaj limnobium. Więcej tego limnobium jest w prawym akwarium, za chwilę je pokażę. No i tak się prezentuje akwarium lewe, moje pierwsze, które funkcjonuje już, no, musiałbym sprawdzić, musiałbym sprawdzić dokładnie, kiedy to akwarium zakładałem. W tej formie funkcjonuje już wiele lat. Także przechodzimy do akwarium prawego. Drugie akwarium, czyli tropikalna wyspa. Tutaj podróż po roślinach zaczniemy od tego pierwszego, mniejszego korzenia, na którym zgromadzone są mikrozoria. Mamy tutaj mikrozorium Windelow i mamy tutaj mikrozorium oskrzydlone. W tym akwarium mikrozoria rosną dużo lepiej, dużo lepiej niż w poprzednim. Czyli był moment taki, gdzie sobie nie radziły, ale od jakiegoś czasu radzą sobie dużo lepiej. Następna roślina Anubias, ten sam co i w lewym akwarium. I rośnie bardzo podobnie, czyli nowy listek piękny, ładny, duży, starsze liście obchodzące glonem i co jakiś czas trzeba listki przycin-, przy-, przycinać i wymieniać.
Zwartka, wielki gąszcz. Jak ktoś, jak ktoś chce, to może sobie znaleźć film, w którym było zakładane to akwarium. No i w tym właśnie miejscu, na które patrzycie teraz, była taka mała sadzonka zwartki, pobrana z lewego akwarium. I w tej chwili już wygląda tak. Jest to siedzisko kirysków pigmejków, których kiedyś, jak udało mi się ich naliczyć, nadal jest pięć sztuk. Ale pojawiają się bardzo rzadko. Rano jedynie widać na piasku ślady ich aktywności. Piasek jest przekopany, przeorany. Poszukują w piasku tubifexa, rurecznika, którym karmię ryby w tym akwarium. Ludwigia. O, trzeba tutaj niestety troszkę. Mam niestety aparat w naprawie, się w serwisie. I muszę korzystać z najprostszego telefonu, jaki mam do nagrania tego filmu. Gimbala też się pozbyłem, także niestety trochę, trochę drży telefon i film. Ludwigia, tak jak mówiłem, tutaj jest troszkę bardziej brązowa niż w tym poprzednim akwarium. Rośnie bardzo podobnie, także jest przycinana. Rotala Green także tutaj trafiła. Im więcej roślinności w akwarium, tym dla akwarium lepiej. Te rośliny, które już w tych akwariach mam, już je po prostu na tyle znam, że wiem, co z nimi robić, co im brakuje, czego mają za dużo. Obserwacja tych roślin spowodowała, że taki już troszkę specjalista jestem, przynajmniej w tych moich akwariach, z tych roślinek. Rotala tutaj służy za maskowanie filtra i części korzenia. Szyszki olchy, jak widzicie, używam ich w obu akwariach. Na kanale znajdziecie film, gdzie pokazuję, skąd takie szyszki olchy można poza sklepem znaleźć, gdzie można takie szyszki znaleźć. Jak jest tylko zbiornik wodny albo jakaś rzeczka w waszym pobliżu, to olcha i szyszki olchy tam są na pewno. Mech. Mech w akwarium dość trudno się w moim akwarium hodowało. Bardzo szybko obchodził glonem, nitką. Teraz już tej nitki, w, przynajmniej w tym, akwa-, w tym akwarium nie ma praktycznie wcale. Także mchom nie przeszkadza. Co jakiś czas mech przycinam.
No i gdzieś tam sobie tą tylnią ścianę mech chowa. Na powierzchni, podobnie jak w poprzednim akwarium, rzęsa, pistia i jakiś rodzaj limnobium, którego nie znam, ale wygląda dość przyjemnie. Po serwisie dość sporo tej roślinności powierzchniowej zniknie, szczególnie tych takich, które mają gdzieś tam jakieś uszkodzone listki albo tego typu sprawy, czy tam nierozwinięte korzenie, korzenie. No to takie rośliny usuwam, usuwam z akwarium. No i tak prezentują się rośliny w moim akwarium, w moich akwariach. Jeszcze poopowiadamy może troszkę o Jeszcze poopowiadamy może troszkę, oczywiście, jeśli się ustawi ta ekspozycja nieszczęsna z automatu, coś się nie chce ustawiać. Poopowiadamy o zwierzętach, które w tych, w tych akwariach są w tej chwili. W lewym akwarium, jak już zauważyliście, mieszka sobie bojownik i rasbory S P I. Są tam także krewetki i dwa otoski. Otosków już po prostu nie chcę dokupywać więcej do tego akwarium. I te dwa sobie jakoś tak żyją razem. Co ciekawe, jest to samiec i samiczka. Czasami widzę zaloty. Raz nawet udało się nagrać tarło, ale niestety nic z tego <laughs> poza tarłem nie wynika. W prawym akwarium rasbora, mikrogalaksy rasbora i kiriski pigmeje, no i krewetki. No i to w zasadzie jest wszystko, co mam ze zwierząt w tych akwariach. Więcej nic tutaj już dorzucać nie planuję. Akwaria i tak są, można powiedzieć, przerybione, ale co ciekawe, to delikatne przerybienie akwariów tylko mu pomogło. O, wszystkie ryby karmię wodzieniem żywym i tubifexem. Tubifexem przede wszystkim karmię kiryski pigmeje, no ale to w prawym akwarium tubifexem zajadają się i galaksy rasbora, i, i kiryski, i krewetki także. W lewym akwarium otoskom co jakiś czas podaję ogórka, czy tam czerwoną paprykę, którą oprócz otosków zajadają się krewetki, które tam to akwarium zamieszkują. I tak sobie żyjemy z tymi akwariami już kilka lat.
Myślę, że to na dzisiaj wszystko, co chciałem Państwu poopowiadać. Następny film już będzie pewnie gdzieś po jakimś serwisie, może taki bez mojego marudzenia, tylko z jakąś muzyczką. I pokażę, jak akwaria wyglądają już po serwisie wysprzątane. Także serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy. Przypominam o subskrybowaniu kanału, a także o możliwości jego wsparcia małymi kwotami finansowymi. Serdecznie Państwu dziękuję i miłego weekendu. Do widzenia.